Witajcie moi drodzy, witamy Was z Januszem Dąbrowskim w kolejnym odcinku poświęconym wodzie. Dzisiaj szczególnie rozbieraliśmy wodę na czynniki pierwsze pod względem parametrów, pod względem tego, jaka ta woda powinna być, a wiemy, że powinna być czysta, powinna mieć w miarę możliwości jak najmniejsze napięcie powierzchniowe, żeby była najlepiej wchłaniana do naszego organizmu, powinna być pozbawiona wszelkiej negatywnej informacji. Dobrze, żeby to była woda żywa, woda strukturalizowana, która najlepiej służy naszym komórkom. A dzisiaj chcieliśmy się skoncentrować na temacie, ile my powinniśmy tak naprawdę pić. Picie dużej ilości właśnie czystej, odpowiedniej wody jest jednym z najbardziej takich potrzebnych działań dla naszego zdrowia, które powinniśmy praktykować, które powinniśmy, ja nawet się śmieję, bo niektórzy moi klienci, moi znajomi noszą ze sobą aplikacje, które im przypominają co jakiś czas takim dźwiękiem pluskania, że mają się napić wody, bo nie chodzi o to, żebyśmy wlali dużą ilość wody natychmiast, tylko żebyśmy regularnie małymi ilościami się w ciągu dnia nawadniali. Stan nawodnienia ma duże znaczenie dla działania naszej gospodarki hormonalnej, dla produkcji enzymów, przemian metabolicznych w naszym organizmie. Woda utrzymuje odpowiednią wilgotność w naszych strukturach, jeżeli chodzi o gałki oczne, jeżeli chodzi o nasze stawy. Jeżeli mamy jej jakby ilość zaburzoną, to mamy problemy z funkcjonowaniem wielu, wielu struktur. Tak jak mówiliśmy wcześniej, woda, człowiek to jest istota wodna i my tej wody po prostu potrzebujemy. A tak wiele osób robi sobie duże problemy zdrowotne właśnie nie dostarczając jej do organizmu albo zakładając, że w kawie, herbacie, w zupie mamy wystarczającą ilość wody. Dużo jest teraz świadomych ludzi właśnie odżywiających się owocami, frutarian tak zwanych. I oni też często twierdzą, że to, co jakby zażywają w owocach, w sokach, im wystarczy. My tutaj troszeczkę z Januszem obalamy ten mit i twierdzimy, a wręcz zachęcamy, przekształcamy te świadomości, że jednak tej wody potrzebujemy w czystej postaci i to dużo, dużo. Dużo więcej niż przeciętny Polak wypija. Woda pomaga skórze i nerkom w usuwaniu toksyn, stymuluje i przepłukuje wątrobę, ponadto pomaga na nasze procesy wydalania, ponieważ zmiękcza stolec, przyspiesza przechodzenie odpadów przez jelita, jednocześnie usuwając z nich toksyny.
Tak jest.
A toksyny, kochani, mamy teraz wszędzie, więc to jest mega istotne, żebyśmy się w ten sposób prostą, ogólnodostępną substancją, pod warunkiem, że mamy tą czystą i odpowiednią wodę, żebyśmy się po prostu posługiwali. Woda jest potrzebna do oddychania, woda nawilża wdychane powietrze, chroni, amortyzuje.
I tutaj bym mogła prawie cały odcinek temu poświęcić, więc kończę, co jeszcze woda robi. Woda jest cudowna, wodę potrzebujemy i Janusz, jeżeli woda jest taka cudowna, do wszystkiego nam potrzebna, to w jakich ilościach, jak my ją tutaj mamy?
Tak, woda, kochani, w ogóle cześć wam wszystkim. Woda jest faktycznie cudowna, jest wspaniałą substancją. Ja nazywam, że to jest po prostu cud natury. Woda chyba została opracowana, jeżeli użyję tego słowa, specjalnie dla nas, dla ludzi, dla zwierząt, dla roślin, akurat na ziemi i tak dalej. Więc oczywiście, że to jest truizm, że to jest podstawowy składnik naszego organizmu, bo w granicach 70-75% jeszcze wszystko zależy od człowieka, czy to jest osesek, czy to jest osoba starsza, czy to jest osoba szczupła, czy osoba, która ma troszeczkę więcej wagi, więcej tłuszczu, więc, ale około 70-75% masy ciała stanowi po prostu woda. A więc pytanie, wielokrotnie już mówiliśmy, jakie funkcje woda spełnia po prostu w organizmie, więc w związku z tym ile powinniśmy pić. I teraz wyobraźmy sobie, jeżeli znany jest jakiś sportowiec, który osiąga jakieś niebotyczne rezultaty, to wyobraźcie sobie, że w przeciągu kilku godzin, 2 godzin nawet jakiegoś treningu, potężnego wysiłku, taki sportowiec może stracić nawet 5 litrów wody. 5 litrów. I teraz trzeba zrozumieć pewien bilans wodny, bo jeżeli wodę każdy z nas traci, a traci mniej więcej około 2-2,5 litra dziennie, ja mówię o przeciętnej osobie o masie mniej więcej około 70-80 kg, nie będziemy się tutaj posługiwać jakimiś miernikami, to w związku z tym też ile wody musimy z powrotem wprowadzić w siebie. No bo jeżeli coś straciliśmy, to musimy to po prostu uzupełnić. I teraz jest sprawa taka, że śmierć może nastąpić po 5 dniach odwodnienia. Jeść możemy, znaczy nie jeść możemy nawet 30 czy więcej dni, przeżyjemy. Masa ciała z 70 kg spadnie na przykład na 35 i my przeżyjemy, ale nie bez jedzenia, ale nie przeżyjemy bez wody. I jeżeli nie jesteśmy po prostu odpowiednio nawodnieni, to po prostu dochodzi w wyniku utraty 3% wody pojawia się już zmęczenie, ból głowy, jakieś trudności z koncentracją, w ogóle zaburzenia funkcjonowania całego organizmu, a więc przegrzanie ciała, zatrzymanie pocenia, no bo organizm zaczyna zatrzymywać wodę, żeby dalej jej nie tracić i tak dalej, i tak dalej. A więc utrata 10% masy ciała, znaczy wody z ciała, powoduje po prostu śmierć, to zagraża życiu. Więc wyobraźmy sobie, że ważysz 70 kg i Z tego ogromna większość to jest woda i około 5-7 litrów stracimy wody. To może zagrażać po prostu życiu. A więc już wiemy mniej więcej, jakie zagrożenia są. Teraz już Agnieszka pewnie dalej będzie mnie molestować, więc zaczynamy.
Czyli dorosły w sumie potrzebuje mniej więcej 2-3 litry wody płynów dziennie ogólnie, natomiast musimy tutaj, tak jak na samym początku wspomniałam, wykluczyć tą kawkę, różnego rodzaju mocną herbatę, Coca-Colę, ponieważ tego nie należy brać pod uwagę, gdyż te substancje działają nam jak środki moczopędne. Ja nawet graficznie moim klientom zawsze rysuję, że na jedną szklaneczkę kawy praktycznie powinniśmy uzupełnić dwoma szklankami co najmniej wody, gdyż jedno jakby uzupełnia nam bilans płynów, a drugie to, co kawa spowoduje, czyli zadziała nam moczopędnie i spowoduje jeszcze w konsekwencji dalszą utratę wody, więc jeżeli chodzi o te ilości 2-3 litry płynów, to zawsze powinniśmy jakby dodać, mamy też mimo wszystko sporo kawoszy, żeby też ilość tych płynów oszacowali nie według takiej jakby można powiedzieć tradycyjnej normy, tylko żeby sobie wkalkulowali ten ubytek, który nastąpi później.
Mhm. Tak. Mhm.
No i tutaj jeszcze jakby wchodzi, no oczywiście nie nawadniają nas różnego rodzaju słodkie napoje z dużą ilością właśnie soli, takie niektóre wody mineralnej, lemoniadki i różnego rodzaju kolorowe, słodkie napoje, które na marketowych półkach nas tutaj w oczy kują, ponieważ zamiast gasić pragnienie, one no, to pragnienie wywołują.
Mhm. Potęgują, dokładnie. Tak.
A też ważna jest kwestia, Janusz, że jak już się pojawia to pragnienie, że my ogólnie nie powinniśmy jakby dopuszczać do tego pragnienia, tylko powinniśmy mu wręcz zapobiegać, bo już jakby takie odczucie pragnienia jest takim sygnałem ostrzegawczym, już się włącza ta nasza, że tak powiem, sygnał ijo, ijo, bo to jest jakby można powiedzieć już taki sygnał, że już dopuściliśmy do tego odwodnienia, tak, że nasz organizm już piszczy o tą wodę.
Tak. Tak. Nieraz mówię, że po prostu to jest na zasadzie, jeżeli pali się dom, to się nie wzywa PZU, tylko się wzywa straż pożarną. A więc mam na myśli w tej metaforze, że po prostu nie powinniśmy dopuścić do tego, że coś się pali. A jeżeli mamy potężne pragnienie, to znaczy, że mamy potężne ubytki wody i nie powinniśmy do tego dopuszczać. I to, o czym mówiła już Agnieszka, że jej znajomi mają włączone jakieś tam, powiedzmy, urządzenia elektroniczne, które mówią, włącza się, pij wodę, pij wodę, pij wodę. I tutaj jest nieporozumienie, pewne, bo jeżeli my mówimy, O tym, że przeciętnie każdy z nas powinien wypijać około 2-2,5 litra czystej wody, jeszcze w zależności od pory roku i takich innych historii, ale przeciętnie, no to ja sam spotykam się z tego typu reakcjami, no ale pan Janusz, ja nie dam rady wypić naraz całych jednej, dwóch szklanek wody. Ja mówię, to nie chodzi o to, żeby wypić to, o czym Agnieszka powiedziała. Nie chodzi o nasycenie jednorazowe, bardzo dużo i koniec, kropka, no bo zaraz wysiusiamy, tylko nasączamy. I teraz wyobraźcie sobie, że jest lato, przez miesiąc nie spadła na wasz ogródek ani kropla wody, nie było deszczu, nie podlewacie i tak dalej, i tak dalej. Ziemia jest spieczona, nagle burza jest. Czy ta burza załatwi problem? Woda opadła gwałtownie, nasączyły się 2-3 centymetry powierzchni, reszta spłynęła, pod spodem jest sucha gleba. A więc ma być siąpiący deszczyk, delikatny przez, najlepiej w nocy, ja mówię o pewnej teorii oczywiście, ale to się zdarza. I to pomału, pomału, grudka po grudce zaczyna się nasycać. I tak samo z naszym organizmem. Powinniśmy pić co i rusz tą wodę drobnymi łykami. Ale oczywiście trzeba też pamiętać, zaraz pewnie będziemy o tym mówić, kiedy wody też nie należy <laughs> pić, ale o tym pewnie za moment.
Mhm. Czyli słuchajcie, każdy, każdy, każdy powinien wypijać dziennie około 2-2,5 litrów czystej wody. I właśnie ta nasza aplikacja, którą można się tutaj posłużyć, taka do pobrania w sklepach tych z aplikacjami, w zależności od telefonu, który mamy, to tą ilość wody potrafi nam podzielić w ciągu, załóżmy, takich dnia funkcjonowania, tak? Bo jeżeli co jakiś czas sobie sami możemy ustalić, że załóżmy co 20 minut wypijemy, można powiedzieć, jakąś malutką ilość wody, to to jest właśnie to nawodnienie takie, jakie powinniśmy w ciągu dnia przeprowadzić. I teraz tak, powinniśmy pić tą wodę wolną od wszelkich substancji. A tutaj mam taki bardzo, bardzo inspirujący cytat z książki właśnie Nie jesteś chory, jesteś spragniony. Pozwólcie Państwo zarekomendować Wam jedyny, ale skuteczny środek na poprawę zdrowia zapobiegający chorobom, pozwalający utrzymać choroby zwyrodnieniowe na potencjalnie odwracalnym poziomie. Jest to najlepszy lek na świecie. Aby go mieć, nie trzeba recepty lekarza, jest wszędzie, nic nie kosztuje, nie posiada niebezpiecznych skutków ubocznych. Ten lek jest niezbędny na stres, jest to stara, dobra, czysta woda, działająca tak na organizm, jak świeże pieniądze zasilające rozwój systemów przemysłowych. To napisał w swojej książce dr Fereydun Batmanghelic i No, jest to po prostu dla mnie piękne, ponieważ pan doktor właśnie w swojej książce też napisał, że jest mu wstyd za swoich kolegów po fachu, którzy, mam na myśli lekarzy tradycyjnej medycyny, którzy na każdą dolegliwość dają różnego rodzaju cudowne tabletki, a lek jest właśnie, jak tutaj było napisane, ogólnodostępny, ogólno jakby, no, można powiedzieć, że wiedza o nim została trochę jakby zakamuflowana i ukryta, prawda? Poszło w kierunku farmakoterapii.
Ale na tym się nie zarabia, na czystej wodzie, niestety.
Także jest cała masa chorób, dolegliwości, które jesteśmy w stanie wyeliminować, jeżeli dodamy do naszego codziennego funkcjonowania ten prosty, prosty nawyk. Janusz, troszeczkę Cię tu podrążę na przykład, bo pięknie w jednym odcinku powiedziałeś, jak powinniśmy się nawadniać, że załóżmy zaraz po wstaniu jest dobrze wypić minimum tą szklankę wody, ale też nie jednym haustem, tylko tak załóżmy odpowiednio w ciągu dnia i wieczorem też przed pójściem spać wprowadzić sobie drugi nawyk, jest to szklanka wody z odrobiną soli himalańskiej, właśnie po to, żeby nas też
Tak jest. Mhm. Włodawskiej, polskiej soli, dobrej soli.
włodawskiej, tak, żeby nas nie tutaj nie pędziło do toalety, żebyśmy mieli nieprzerywany sen, to jest też po to, żeby tą wodę zatrzymać i żeby spełniła swoją funkcję właśnie nocą. A zacytowałam tutaj niezwykłego człowieka, znanego lekarza właśnie, który opisuje swoją historię, którą opisujesz w cyklu swoich książek, prawda? Też nie bez powodu się tutaj powołałeś na pana doktora.
Tak. Doktor Feridun Batmanghelidj, bardzo znana postać, to jest lekarz irański, już nieżyjący, który przeszedł piekło, dlatego że był wsadzony do więzienia, bardzo długo siedział w więzieniu w Iranie, w osławionym więzieniu. Nie miał, ponieważ był lekarzem, to więc byli więźniowie. To było akurat wtedy, kiedy wiele, wiele lat temu, już kilkadziesiąt lat temu, przewrót ten po prostu o szacha Reza Pahlawiego odsunięto od władzy i tak dalej, a ajatollahowie zaczęli rządzić. No, były tam straszne rzeczy i on nie miał żadnych środków, żeby pomagać swoim współtowarzyszom, współwięźniom. Miał tylko po prostu wodę do dyspozycji, no więc po prostu poił ich wodą, nie mając zielonego pojęcia o tym, że to będzie pewne remedium i na podstawie wielu, wielu przypadków wysnuł pewne wnioski. I później, jak został uwolniony, wjechał do Stanów Zjednoczonych, napisał książkę, zresztą kilka książek napisał. Pierwsza została wydana w 1992 roku, przetłumaczona została na 15 języków, wydana w milionach egzemplarzy. A więc tutaj nie ma żadnego takiego jakiegoś przypadku i Feridun Batman Helicz ciągle powtarzał, że człowieku, nie jesteś chory, jesteś spragniony. Nie myl pragnienia wody z pragnieniem leków. To jest takie kluczowe zdanie. Niesamowita w ogóle postać.
Mhm. A tak jak powiedziałeś jeszcze właśnie, no woda tutaj nas uzdrawia na wielu poziomach, nie ma o czym mówić, na poziomie fizycznym, eliminacji tych chorób i dolegliwości. Jak powiedziałeś, organizm wydala w ciągu doby 2-3 litry. Jest to diureza, pocenie się, oddychanie.
Tak.
Dlatego powinniśmy ten bilans płynów uzupełniać, nawadniając się taką ilością właśnie wody. Przyjmuje się, że minimalna ilość wody, która zapobiega zmianom patologicznym w organizmie, to litr dostarczany w ciągu doby. To jest to taki, że tak powiem, minimum, minimum.
To jest minimum. Tak.
No i właśnie pan doktor tutaj też potwierdza, że dorośli potrzebują codziennie minimum 15 gram wody na kilogram masy ciała. Teorie są tu różne, 30 ml na kilogram masy ciała, natomiast no jest, no nie możemy się jakby ograniczać do tego litra, tak? Także tutaj
Tak, oczywiste. To jest minimum, minimum, jak powiedziałem.
zdaję sobie sprawę, że jest gro osób, które po prostu no nie wypija nawet takiej ilości.
Mhm. I to jest błąd. I to jest błąd, dlatego że przeciętny człowiek, tak jak mówiłem wcześniej, ma się mniej więcej 70 parę, 80 kilogramów, więc powinien wypijać te 1,5 litra, ale w gruncie rzeczy 2,5, nawet do 3 litrów. I tutaj trzeba wspomnieć również o dzieciach i osobach starszych, dlatego że dzieciaki mają większe zapotrzebowanie. Jeżeli doktor Feerdun mówi minimum, to jest 15 gramów na kilogram masy ciała w przypadku osób dorosłych, powtarzam minimum, a najlepiej około 30 gramów na masę ciała, na kilogram masy ciała, to w przypadku dzieci to jest minimum dla dziecka 20 gramów na kilogram masy ciała, a w gruncie rzeczy nawet więcej. I rzecz jasna, wszystko zależy od okoliczności, bo jest lato, są upały, ciężka praca fizyczna, ciężkie treningi sportowe i tak dalej, i tak dalej, więc wówczas zapotrzebowanie na wodę jeszcze wzrasta. Po prostu się wypacamy. To jest normalna sprawa.
Jak te 2-3 litry wydają nam się dużo i tak jak mówiłeś, są osoby, które mówią, że ojejku, ja tyle nie wypiję, no to wiadomo, jak podejść do tematu. Jak najlepiej zjeść słonia, dużego słonia, <laughs> wiadomo, po kawałku, więc powiedz, Janusz, jeszcze raz tak podsumuj naszym osobom, które nas słuchają, jak tą wodę powinniśmy pić właściwie, tak?
Po kawałku, tak jest.
Ja tutaj jakby powiedziałam, że No, wspomagamy się aplikacjami, wspomagamy się tutaj tym nawykiem rano, wieczór, ale jak Ty byś rekomendował dla naszych słuchaczy picie tej wody?
Jasne. No można aplikacje, jakieś przypominajki zainstalować sobie, ale posłuchajcie, ja bardzo często doradzam, mówię, ludzie, porozstawiajcie.
Ja powiem, jak się nawadniamy odpowiednio, to organizm sam woła.
Tak, przepraszam cię.
Nie, ja powiedziałam, jak zaczynamy się odpowiednio nawadniać, nasz organizm sam woła o tą wodę, bo poczujemy jakiś taki delikatny dyskomfort i tak dalej, ale to już jest przyzwyczajony do nawadniania organizm i już nie trzeba się posiłkować tymi aplikacjami, one tak naprawdę na początku przedstawiania wprowadzają nawyk.
Tak, już czujemy później. Tak. Tak, oczywiście, czujemy, po prostu to jest nawyk. To jest dobry wówczas nawyk, bo najpierw mamy nawyk nie picia wody i warto w tym początkowym okresie, na przykład 2-3 tygodnie, rozstawiać sobie naczynia z wodą. No, najlepiej byłoby to, żeby to były szklane naczynia, dość w naszym otoczeniu, tak żeby gdzie tylko spojrzymy, to widzimy woda, woda, woda. I po prostu co 5, co 10 minut 2, 3 łyczki, 2, 3 łyczki. Woda, wówczas nie będziemy odczuwać silnego pragnienia, czyli już tego wysuszenia po prostu organizmu. Ale też pamiętajmy, żeby tą wodę pić prawidłowo, to znaczy wstajemy, budzimy się, dobrze byłoby szklaneczkę, dwie szklaneczki przed śniadaniem wypić, ale nie bezpośrednio, w przeciągu pół godziny przed pierwszym posiłkiem. Nie pijemy do posiłku, nie pijemy po posiłku. W jednym z odcinków mówiłem, jest takie powiedzenie chińskie, pokarm pij, wodę żuj. Czyli tyle razy mamy w ustach przerobić ten po prostu pokarm, 30 do 50 razy jeden trzeba przeżuwać po prostu, żeby już tu zaczęło się pierwsze trawienie, żeby to była konsystencja dosłownie płynu. O tym zresztą mówi bardzo znany lekarz polski, pan doktor Jan Pokrywka, wspaniała w ogóle postać, wielu z was na pewno go zna. I dopiero wodę pijemy po posiłku w czasie mniej więcej po dwóch, 2,5 godzinach. Chodzi o to, żeby ta woda nie rozcieńczała nam soków. Nie jest tak, że żołądek to jest betoniarka, gdzie można wrzucić wszystko, się wymiesza i dalej po prostu pójdzie. Nie, to jest rozcieńczanie soków. Jeżeli popijamy, to później mamy problemy z trawieniem, to są jakieś, po prostu przyspiesza taka mieszanka procesy fermentacyjne, gnilne i tak dalej. I później zaczynamy po prostu mieć problemy z zatoksycznieniem, nieprzyjemne gazy, takie inne historie. I wówczas po prostu takie picie w trakcie posiłków zakłóca rolę wody jako nośnika informacji, środka usuwania toksyn. To trzeba po prostu zrozumieć.
Mhm. No i musimy pamiętać o tym, o czym powiedziałam wcześniej, że właśnie takie napoje jak kawa, czarna herbata Soki, słodkie napoje nie należy traktować jako płyn do nawadniania, tylko jako żywność. W ogóle no, te substancje w ogóle nie spełniają swoich podstawowych funkcji, jaką woda ma w organizmie, bo tylko czysta woda jest w stanie nas tutaj właściwie nawodnić.
Tak jest.
W przeciwnym wypadku organizm jakby bardzo dużo energii wydatkuje na ekstrakcję tej wody z tych innego rodzaju substancji, prawda? Także możemy tutaj te wszystkie procesy ułatwić, podając po prostu dobrej jakości wodę.
Tak jest. No i jest problem w dalszym ciągu.
No, nikt właśnie tak jak kiedyś pięknie powiedziałeś, że nikt nie pierze koszuli w kawie, czy Coca-Coli, czy właśnie soku jabłkowym.
Właśnie o to chodzi, więc ciągle powtarzamy taki leitmotyw nasz, że co z tego, że mleko, że zupa, że soki zawierają wodę. Zawierają. Jabłuszka zawierają, owoce w ogóle wszystkie zawierają wodę, ale to jeszcze nic nie znaczy. My musimy pić czystą wodę i tym bardziej małymi porcjami, jak przed chwileczką mówiłem. Osoby starsze muszą pamiętać o tym, że z wiekiem po prostu pogarsza się sygnalizacja pragnienia i bardzo często takie osoby mogą być odwodnione, zwłaszcza w upalne dni. Pragnienie może być też, słuchajcie, wytłumiane przez niektóre leki. A więc na przykład no, tutaj chodzi o hormony, które regulują poziom nawodnienia, silnie mineralizowane wody, na przykład herbata i tak dalej, energetyzujące napoje, modne niesamowicie i tak dalej, i tak dalej. A więc silne pragnienie to już sygnał alarmowy. I teraz wyobraźcie sobie, że jedziecie samochodem, zapala wam się czerwona lampka, oleju brak, albo coś się dzieje, spada ciśnienie. To co, wtedy dopiero uzupełniamy olej w silniku? Czy wcześniej, przed podróżą jakąś dłuższą, trzeba sprawdzić, jeżeli za mało, po prostu dolać tego oleju, albo po prostu robić okresowe przeglądy i wymieniać po prostu olej na bieżąco. Tak samo tutaj, z wodą jest po prostu podobnie. Trzeba dbać o swój organizm.
Mówiliśmy tutaj o takiej naszej neurologicznej autoregulacji w momencie, kiedy organizm sam zaczyna domagać się tej wody, bo przyzwyczaja się do nawadniania. A powiedz, Janusz, jak jeszcze jest, jak to możemy ocenić po kolorze moczu, bo prawda, też jest jasny kolor oznacza, że organizm jest nawilżony dostatecznie.
Mhm.
Jeżeli mocz się staje bardziej żółty, bardziej taki pomarańczowy, to już świadczy to o poważnym odwodnieniu.
Tak.
Kolor sam, dlatego że no ja przecież jestem sam dla siebie po prostu przykładem. Jeżeli piję dużo wody, to kolor moczu jest w zasadzie jak kolor wody, przezroczysty. Bezbarwny jest ten mocz. Czasami zdarza się, bo czasami też zapominam, jest tylko człowiekiem, zabieram się akurat za jakąś pracę fizyczną, czy jakoś po prostu zaaferowany jestem, zapominam o tym.
Pasjonaci tak mają.
Tak, oczywiście. I wówczas patrzę, no kolor moczu, no mocz żółty, czasami dochodziło do tego już prawie pomarańczowy, tak prawdę mówiąc, i jest problem. A więc to jest problem. Pijemy, jeszcze raz powtórzmy, pijmy wodę. Pijmy wodę, dlaczego? Dlatego, że jeżeli były takie przypadki, czytałem o tym, że dochodziło do zawałów w górach u młodych ludzi, bo idzie w górach, jest rozrzedzone powietrze, jest duży wysiłek, trzeba pić wodę, utrata w dodatku magnezu, innych środków mineralnych, chociażby wypacanie i trzeba pić wodę, bo się zagęszcza krew chociażby. Dalej, woda działa też na przykład antyhistaminowo, więc jeżeli na przykład ktoś ma problemy z astmą chociażby, no to przed spodziewanym atakiem, bo ci ludzie już wiedzą, jak organizm reaguje, warto na przecież około pół godziny, 20 minut wypić powiedzmy przynajmniej jedną, dwie szklanki takiej wody z odrobinką soli, żeby zatrzymać akurat tą wodę w organizmie. I w ten sposób po prostu można też zabezpieczyć organizm. A więc to jest też potwierdzenie tego, co mówił dr Feridun Batmanghelidj chociażby.
Też często bóle głowy czy migreny są spowodowane permanentnym odwodnieniem i zdarza się, jak osoby zaczynają faktycznie zwracać uwagę na to, ile piją, jak piją, to ataki migrenowe tutaj zaczynają jakby tracić na swojej intensywności i przestają się też pojawiać.
Bóle głowy, tak jest, tak.
No i my tu mamy też takie statystyki, że przeciętny Polak pije 3 razy mniej wody niż Szwajcar, a w Szwajcarii wodę mają bardzo czystą.
Czystą, tak.
Tak, nawet młodemu człowiekowi może się przydarzyć zawał wskutek dużego zagęszczenia krwi spowodowanego, tak, tak.
Tak, o czym mówiłem właśnie. Tak.
No i wiemy już dlaczego i ile powinniśmy pić wody, jaka ona powinna być. A co? A w następnym odcinku porozmawiamy o tym, co faktycznie ta woda zawiera, czy ona naprawdę jest taka czysta, dobra i taka, jak być powinna, czy są to, że tak powiem, pod jej powierzchnią i optycznym, dobrym wyglądem jakieś niuanse do odkrycia. Także zapraszamy Was serdecznie do kolejnego naszego odcinku. Jeżeli Wam się podoba to, co robimy, to, co nagrywamy, to będziemy wdzięczni za jakiś komentarz, lajka bądź udostępnienie. Natomiast zapraszamy z Januszem do śledzenia nas w social mediach, bo będą kolejne ciekawe nagrania i artykuły na ten temat. Także zapraszamy serdecznie, dziękujemy za dzisiejszy czas poświęcony.
Wszystkiego najlepszego jak zawsze. Do widzenia.
Wszystkiego dobrego. Pa!